Dacia Sandero i Jogger są bardzo popularne. Sandero już od lat jest jednym z najpopularniejszych nowych samochodów w Europie. Tak duże zainteresowanie ze strony klientów sprawia oczywiście, że kierowane są do nas bardzo często pytania dotyczące obsługi samochodu, w tym szczególnie płynów eksploatacyjnych. W tym filmie zajrzymy pod maskę Dacii Sandero z silnikiem 1.0. Jednak aby to zrobić, trzeba najpierw tę maskę otworzyć. Robimy to pociągając za widoczne właśnie na ekranie cięgno. Spowoduje ono odryglowanie maski. Aby ją otworzyć, należy ten element przesunąć, a samą maskę podnieść do góry. Maska w Dacii Sandero nie ma siłowników, więc aby utrzymać ją w pozycji otwartej, należy podporę maski wyciągnąć z zabezpieczenia, które utrzymuje je przy klapie i w oznaczonym miejscu osadzić. Teraz bezpiecznie możemy sprawdzić, co pod ową maską się znajduje. Wlew płynu do spryskiwaczy jest najczęściej odwiedzanym pod maską miejscem. Znajduje się on po stronie pasażera przy podszybiu. Zbiorniczek wyrównawczy płynu chłodzącego znajduje się nieco bliżej przodu, również po lewej stronie, gdy patrzymy pod maskę. Wskazuje on poziom płynu w układzie. Powinien się znajdować pomiędzy widocznymi teraz miarkami, wskazującymi poziom maksymalny i minimalny. Pamiętaj, aby nigdy nie otwierać zbiorniczka, gdy płyn jest gorący. Może to spowodować poważne poparzenia. Niewielkie ubytki możesz uzupełnić, dolewając do zbiorniczka wodę demineralizowaną. Obecnie stosowany w Sandero płyn to Glaceol RX typ E. Jeśli płyn w Twojej Dacii ma kolor żółto-zielony, nie martw się, to płyn starszej generacji, Glaceol RX typ D. Można je ze sobą stosować zamiennie. Zbiorniczek, który wskazuje poziom płynu hamulcowego, znajduje się po prawej stronie obok akumulatora. Tutaj również znajdziesz miarki wskazujące jego poziom. Znajdują się one na boku zbiorniczka i mogą być nieco mniej widoczne na pierwszy rzut oka. Płyn zastosowany w układzie to płyn hamulcowy DOT 4+. Najbardziej istotny płyn eksploatacyjny w pojeździe to oczywiście olej silnikowy. Jego poziom każdy kierowca powinien sprawdzać regularnie, bowiem jest on kluczowy do prawidłowej pracy silnika. Powinno się to robić na zimnym silniku lub chociaż po kilkuminutowej przerwie w jego pracy. I co ważne, na równym podłożu. Do kontroli poziomu służy bagnet, który zakończony jest tą jaskrawo-żółtą rączką. Aby sprawdzić poziom, należy go wyciągnąć, pociągając pewnym ruchem. Końcówkę należy przetrzeć, a cały bagnet ponownie włożyć do prowadnicy. Po ponownym wyciągnięciu możemy odczytać prawidłowy poziom oleju. Służą do tego znajdujące się na jego końcu zagłębienia. Poziom powinien być właśnie pomiędzy nimi.
Jeśli olej pozostawił ślad w okolicy dolnego wskaźnika, powinno się go niezwłocznie uzupełnić. Wlew znajduje się pod tym żółtym korkiem. Po jego odkręceniu upewnij się, że został on odpowiednio zakręcony. Oleje stosowane w silniku 1.0 TCE to najczęściej 5W30 z normą RN17 oraz 0W20 z normą RN17FE. Jeśli nie masz pewności, na jakim oleju pracuje Twoja Dacia, koniecznie skontaktuj się z serwisem. Po otwarciu maski Twojej Dacii i sprawdzeniu poziomu płynów eksploatacyjnych, profilaktycznie rozejrzyj się pod nią. To, na co powinno zwrócić się szczególną uwagę, to wycieki, plamy oleju lub uszkodzenia wyrządzone przez zwierzęta. Przedstawiliśmy tylko kilka najbardziej podstawowych rzeczy, które każdy z użytkowników Dacii może zrobić sam. Więcej szczegółowych informacji znajduje się w instrukcji obsługi. A jeżeli masz jakieś pytania dotyczące Twojej Dacii, zadaj je w komentarzu, na pewno odpowiemy. Pozostaw także łapkę w górę pod filmem oraz zasubskrybuj nasz kanał, co pozwoli nam go dalej rozwijać. Do zobaczenia! Teraz już takie otwieranie prawidłowe. Ty, gdzie to ma? Nie, dobra, wiem.